Spotkanie pomiędzy KPS Chemik Police, kapitan Anna Werblińska, trener Mariusz Wiktorowicz oraz Tauron MKS Dąbrowa Górnicza, kapitan Elżbieta Skowrońska, trener Waldemar Kawka. Sędziowie prowadzący dzisiejsze spotkanie. Jako pierwszy Paweł Ignatowicz, drugi Katarzyna Sokół, na liniach Krzysztof Dusza, Robert Chojecki, sekretarz Piotr Kasprzyk, komisarz ułożony przez klub kibica. I pierwsze szóstki KPS Chemik Police, numer 1 Anna Werblińska, 4 Katarzyna Gajgał, 7 Małgorzata Glinka, 12 Izabela Kowalińska, 13 Katarzyna Mróz, 18 Maja Ognjenowicz, libero z numerem 9 Agata Sawicka. I czekamy na cheerleaderki. W górę kartony, w górę serca. Tauron MKS Dąbrowa Górnicza. 6 Eleonora Dziękiewicz, 7 Felisa Sassa, 8 Katarzyna Zarosińska, 11 Anna Kaczmar, 14 Rachel Adams, 16 Elżbieta Skowrońska i libero numer 10 Krystyna Straż. I biało-niebieska hala Centrum. I jest z nami oczywiście Kaczmar i nasze dłonie i urządzenia.
I dopilnujmy, od pierwszych piłek zagrywa Katarzyna Mróz. Anna Bielica. Piłka meczowa. I jeszcze jedna piłka meczowa, pierwsza obroniona. Eleonora Dziękiewicz.